Rodzina33. Tydzień trzeci. Powołani do ojcostwa i macierzyństwa. Oby się tak zespolili w jedno. Z Ewangelii Świętego Jana. Dzień szósty. Ojcostwo duchowe. Zawierzenie rodziny świętemu Józefowi. Patron rodzin. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Rozważanie dnia. Święty Józef został ustanowiony głową świętej rodziny. Głową, to znaczy głównym odpowiedzialnym za tę rodzinę. Jednak posłannictwo świętego Józefa nie kończy się na tej jednej konkretnej świętej rodzinie z Nazaretu. Podobnie jak macierzyństwo Maryi, to ojcostwo świętego Józefa rozchodzi się i ogarnia wszystkich ludzi. Jego opieka jest Bożym darem, ofiarowanym każdej chrześcijańskiej rodzinie. Trzeba tylko ten dar przyjąć. Jest to szczególne zadanie mężczyzny. Jako głowa naszej rodziny mogę ten dar opieki i pomocy świętego Józefa przyjąć lub go odrzucić. Z kolei jako żona mogę zachęcać swojego męża do bliskości ze świętym Józefem. Najpełniejszym wyrazem przyjęcia daru opieki świętego Józefa jest zawierzenie mu swojej rodziny. Takie zawierzenie może być początkiem niezwykłej przygody. Jak cudownie mieć takiego opiekuna. Jakież konkretne to wsparcie. Tego nie da się opisać. Tego trzeba po prostu doświadczyć. Ojcostwo to misja. Święty Józef jest patronem Kościoła. Możemy go jednak nazwać z pełnym przekonaniem patronem wszystkich małżeństw oraz rodzin. Jest on też w szczególny sposób patronem wszystkich rodziców, a najszczególniej ojców. Kryje się w tym wielkie światło. Patronem wszystkich rodziców, a szczególnie ojców jest mężczyzna, który nigdy nie był biologicznym ojcem. To ukazuje nam niezwykle ważną prawdę. Istotą ojcostwa nie są więzy naturalne. Istotą ojcostwa jest miłość, która wyraża się poprzez przyjęcie woli Bożej. Pełniąc Bożą wolę, stajemy się w tajemniczy, lecz realny sposób pośrednikami ojcowskiej miłości Boga. Niesamowita łaska, przywilej i odpowiedzialność. Ojcostwo to misja, którą realizujemy w każdej dziedzinie życia. Każdy święty ma jakiś szczególny obszar, za który jest odpowiedzialny i w którym może szczególnie skutecznie i owocnie pomagać. Obszarem specjalizacji świętego Józefa jest rodzina i wychowanie. Zaprośmy go więc, aby stał się osobistym patronem naszej rodziny oraz orędownikiem i towarzyszem w dziele wychowania naszych dzieci.
Światło nauczania Kościoła z listu apostolskiego Patris Corde Ojca Świętego Franciszka. Polski pisarz Jan Dobraczyński w książce Cień Ojca opowiedział w formie powieści o życiu świętego Józefa. Przez sugestywny obraz cienia określił postać Józefa, który w stosunku do Jezusa jest cieniem Ojca Niebieskiego na ziemi. Osłania go, chroni, nie odstępuje od niego, podążając jego śladami. Nikt nie rodzi się ojcem, ale staje się ojcem. I nie staje się nim jedynie dlatego, że wydaje dziecko na świat, lecz ponieważ odpowiedzialnie podejmuje o nie troskę. Za każdym razem, gdy ktoś podejmuje odpowiedzialność za życie drugiego, w pewnym sensie sprawuje względem niego ojcostwo. W społeczeństwie naszych czasów dzieci często zdają się być osierocone przez ojców. Także dzisiejszy Kościół potrzebuje ojców. Stale aktualna jest przestroga skierowana przez świętego Pawła do Koryntian. Choćbyście mieli bowiem dziesiątki tysięcy wychowawców w Chrystusie, nie macie wielu ojców. W pewnym sensie wszyscy jesteśmy zawsze w położeniu Józefa. Jesteśmy cieniem jedynego Ojca Niebieskiego, który sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi. I On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Jest to cień, który podąża za Synem. Pytania do osobistej refleksji. Pytanie pierwsze. Czy zawierzyliście swoją rodzinę świętemu Józefowi? Pytanie drugie. Czy wzywacie świętego Józefa w swoich różnych potrzebach? To znaczy, czy dajecie mu szansę, aby wam pomagał? Pytanie trzecie. Jaką masz relację ze świętym Józefem? Kim on dla ciebie jest? Pytanie czwarte. Czy prosicie świętego Józefa, aby pomagał wam wypełniać tą wielką misję i powołanie do ojcostwa oraz macierzyństwa, również tego duchowego? Jeśli chcesz, zanotuj swoje odpowiedzi w swoim rekolekcyjnym dzienniku. Zadanie dnia. Pierwszym krokiem, który może być owocem lub przygotowaniem do zawierzenia świętemu Józefowi, jest zaopatrzenie się w jego wizerunek i umieszczenie go w domu w specjalnie wybranym do tego miejscu. Niech ten wizerunek przypomina nam, że zaufaliśmy świętemu Józefowi i zaprosiliśmy go do opieki nad naszą rodziną. Niech będzie piękną pamiątką tych rodzinnych rekolekcji. Refleksje i świadectwa małżonków. Irek i Lidia. W akcie oddania świętej rodzinie, który odnawiamy w każdą pierwszą sobotę miesiąca, znajdują się takie słowa. O Ty, którą Bóg połączył więzami małżeństwa z Twym przeczystym oblubieńcem, oddaj mnie świętemu Józefowi, opiekunowi nazaretańskiej rodziny i każdej rodziny.
Zawierzenie świętemu Józefowi przeżywamy szczególnie w kwestiach związanych z pracą. Bliskość z Józefem przejęły też od nas nasze dzieci. Nasz syn zawierzył się Józefowi przed swoją maturą. W naszej relacji ze świętym Józefem ważne miejsce zajmuje sposób przeżywania każdej środy tygodnia. W środy staramy się praktykować post w intencji rodzin. Dwoje naszych dzieci, które są już w niebie, noszą imiona Józef i Józefina. Nadaliśmy im takie imiona na cześć świętego Józefa, który jest prawdziwym i niezastąpionym przyjacielem naszej rodziny. Krzysztof, mąż Marty. Lubię wpatrywać się w świętego Józefa. Jak bardzo musiał nie rozumieć, jak mocno musiał czuć się niegodny, jak ciężko był doświadczany cierpieniem. A jednak trwał, a jego cnota cierpliwości i posłuszeństwa sprawiały, że potrafił zapanować nad tą burzą i być prawdziwą ostoją dla świętej rodziny. Dlatego każdego dnia staram się zawierzać mu siebie i swoją rodzinę. Łukasz i Agnieszka. Mówi Łukasz. Co mówi mi święty Józef o tym, jakim powinienem być ojcem? Kiedy sobie o tym myślę, wydaje mi się, że jest czuły, troskliwy, wymaga, mówi, co jest dobre i oczekuje realizacji dobra, a gani to, co jest złe. I takim, wydaje mi się, ojcem był święty Józef, który podchodził twardo do rzeczywistości, a z miłością do swojego dziecka. I stwarzał mu cały czas przestrzeń, żeby nie narzucić siebie, żeby w życiu dziecka główną postacią nie był Józef. Główną postacią w życiu dziecka miał być Bóg. Więc budował takie warunki, żeby dziecko miało wolność wyboru najważniejszej drogi, czyli drogi do Boga. Mówi Agnieszka. Tym, co staramy się realizować jako rodzice, jest przygotowanie i pobudzenie naszych dzieci do samowychowania. Chcemy dać im fundament do tego, aby same z siebie podejmowały dobre decyzje. Pamiętam jedną historię z moim tatą, który miał czasem niesamowite metody. Pewnego razu przyszedł na wywiadówkę do szkoły jednej z moich sióstr. Wrócił i położył mojej siostrze na biurku plik usprawiedliwień z podrobionym jego podpisem. Siostra zbladła. Okazało się, że kiedy nauczyciel zapytał tatę o weryfikację swojego podpisu, tata stwierdził, że tę sprawę załatwi w domu i nie powiedział nauczycielowi, że to nie jego podpis. Przyniósł te usprawiedliwienia, położył mojej siostrze na stole i nie zaczął na nią krzyczeć. Powiedział tylko: sprawa załatwiona. Cieszyłbym się, gdybyś następnym razem przyszła do mnie ze swoimi problemami i nie szukała niewłaściwych rozwiązań.
To było tak wstrząsające dla mojej siostry, że ona nigdy w życiu już nie podrobiła usprawiedliwienia. Jednocześnie była bardzo poruszona tym, że tata zachował do niej szacunek i tak jakby uchronił ją przed jej własną głupotą. Sprawę załatwił i wyciągnął konsekwencje, które były dla niej miażdżące, bo ona emocjonalnie się cała rozsypała, nie potrafiła tego pojąć, jak nasz tata mógł w ten sposób tę sprawę rozegrać. Uruchomił się w niej przez taką reakcję taty mechanizm samowychowania. Ona już nigdy w życiu tego nie zrobiła i myślę, że to było skuteczniejsze niż klasyczne rozwiązanie oparte na karze za zły czyn. Mówi Łukasz. Takie niestandardowe metody są dostępne nam wszystkim. Pytanie tylko, czy na nie wpadniemy i czy z nich skorzystamy. Czasami kończy się nam cierpliwość, wychodzą jakieś nasze zranienia z przeszłości, nie potrafimy zapanować nad sobą. I nie robimy tego tak, jak można by było to załatwić, uruchamiając dziecko do tego, żeby zachowywało się dobrze samo z siebie, bo tak należy. Przecież nie chodzi nam o to, aby dziecko zachowywało się dobrze dlatego, że my tak chcemy, czy dlatego, że narzuciliśmy mu jakiś styl wychowania, zachowania. Tak nie robiłby z pewnością święty Józef. Naszą rolą jest stwarzać dzieciom przestrzeń do tego, aby naturalna skłonność i pragnienie dobra, które mają złożone w sercu, mogły się w nich jak najlepiej rozwijać. Święty Józefie, dopomagaj nam w byciu mądrymi i dobrymi rodzicami. Jak to w praktyce przełożyć na codzienność? Ćwiczenia duchowe. Oto propozycje prostych duchowych praktyk. Sprawy rodzicielskie stwarzają nieskończenie wiele sytuacji, które są świetną okazją do zawierzenia Józefowi. Rodzice, czy mieliście chociaż jeden dzień w życiu, który nie przyniósł ani jednego rodzicielskiego wyzwania? Też go nie mieliśmy. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości dotyczące skuteczności świętego Józefa, przetestuj jego niezawodność. Józef nie obrazi się, że go sprawdzasz, ponieważ ma w swoim sercu czystą dobroć, miłość i troskę o twoich najbliższych. Spróbuj. Warto zawierzać świętemu Józefowi nie tylko nasze dzieci, ale w sposób szczególny również te wszystkie osoby, które mają na dzieci wpływ i które otrzymały powołanie do pracy z dziećmi. Zawierzajmy patronowi wychowania wszystkich kapłanów, wychowawców, nauczycieli, twórców materiałów i treści edukacyjnych oraz wszystkie osoby, które poprzez swoją działalność troszczą się o nasze dzieci. Zadanie dla ojców. W trudnych chwilach, zawodowych, ale przede wszystkim rodzinnych, prośmy świętego Józefa o wstawiennictwo. Pamiętajmy, że Józef to człowiek czynu. On może nas, mężczyzn, mężów i ojców, wyciągnąć z opresji. Nawet gdy trudno tak po ludzku nam się pozbierać, albo szczególnie wtedy. Wołajmy do Niego.
Wspólna modlitwa męża i żony. Jeśli nie macie dzieci, przyjmijcie te słowa w odniesieniu do ojcostwa i macierzyństwa duchowego. Święty Józefie, Bóg powierzył Twojej opiece swojego jedynego Syna oraz Maryję, Jego matkę. Tak i my chcemy zawierzyć Ci nasze rodzicielstwo oraz wszystkie nasze decyzje. Na mocy daru rodzicielstwa oraz związanej z nim władzy i odpowiedzialności pragniemy zawierzyć Ci w duchu nasze dzieci i prosić Cię o pomoc w ich wychowaniu. Amen. Święty Józefie, patronie i przyjacielu naszej rodziny, módl się za nami. Na koniec zabierz słowo. Weź ze sobą to jedno zdanie, które Bóg wypowiedział do ciebie. Rozważaj je w sercu i powtarzaj wielokrotnie, aż do następnego rozważania, aby wniknęło jak najgłębiej do twojej duszy. Oto ja poślę wam proroka Eliasza przed nadejściem Dnia Pańskiego, Dnia wielkiego i strasznego, i skłoni serce ojców ku synom, a serce synów ku ich ojcom. Z księgi proroka Malachiasza.